Wejście po drabinie jest akceptowaną przez otoczenie formą dostania się na dach.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz? Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Już nie żyjesz.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem. Nie rzucajcie swoją bronią tak niedbale.
Dlaczego on się tak śpieszy?
Zwykle nie dostaje się drugiej szansy na zadanie ciosu.
Gdy zostaniesz wykryty, gwałtownie skręcaj lub wspinaj się na budynki, aby zejść z pola widzenia ścigających.
Rafiku.
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
Robię co w mojej mocy.
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak. Moim celem jest Wilhelm z Montferratu. Co możesz mi powiedzieć o samym Wilhelmie?
Wilhelm został mianowany regentem, podczas gdy król zajmuje się wojną. Ludzie dziwią się tej decyzji, szczególnie biorąc pod uwagę stosunki między Ryszardem i Konradem, synem Wilhelma. Moim zdaniem Ryszard postąpił sprytnie.
Jak to?
Ryszard i Konrad nie zgadzają się w wielu sprawach. Choć nie okazują tego publicznie. Chodzą słuchy, że knują przeciwko sobie nawzajem. A na dodatek jeszcze ta sprawa z saraceńskimi jeńcami w Akce. Z tego powodu Konrad powrócił do Tyru, a Ryszard przekonał Wilhelma, by ten został jego gościem.
Chyba raczej zakładnikiem.
Nazywaj to jak chcesz. Obecność Wilhelma powstrzyma Konrada przed działaniem.
Nigdy nie interesowałem się polityką.
Zdajesz sobie jednak sprawę, że każdy twój czyn kształtuje przyszłość tych ziem. Ty też w pewnym sensie jesteś politykiem.
Jak chcesz. Gdzie według ciebie powinienem rozpocząć poszukiwania?
W cytadeli Ryszarda, na południowy zachód stąd, a właściwie na targu przed nią. Niedaleko znajdziesz też katedrę Świętego Krzyża. To bardzo popularne miejsce pełne gadatliwych mieszczan. Na koniec możesz spróbować przy zachodniej granicy miasta, gdzie dzielnica portowa łączy się z dzielnicą szpitalników. To powinno ci na początek wystarczyć.
Dobrze więc, nie będę ci dłużej przeszkadzał.
Wcale mi nie przeszkadzasz.
Ojej!
Ma colère sera terrible. Je vais t'étriper. Puisse le Seigneur me donner la force dont j'ai besoin.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Czemu jesteś taki okrutny? Co ja zrobiłam?
Giń, złodzieju!
Co za dziwny człowiek.
Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Nie masz tu nic do roboty. Odejdź! Precz, kmiocie!
Uważaj, mogło mi się coś stać.
Nędzny złodzieju, nie uciekniesz! Straże, pomocy!
Tut das nie wieder, verstanden?
Nie rób tego nigdy więcej! Czy wyrażam się jasno?
Po co on się tak śpieszy?
Po co on to robi?
Hej, czy nikt mi nie pomoże?
Giń!
Nie rozumiem, co próbuję osiągnąć.
Ratunku, błagam, pomocy!
Bru...
Puszczaj, nic nie zrobiłam!
Giń, złodzieju! Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
Puszczaj, nic nie zrobiłam!
Giń, złodzieju!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Co może zmusić do takiego
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Nie, proszę, nie odchodź!
Śmiesz kraść w mojej
Proszę
Biegnąc tak szybko na pewno na
obecności!
tylko o parę
kogoś wpadnie.
Zapłacisz za to życiem!
miedziaków!
Puść, błagam!
Potrzebuję pieniędzy, panie!
Złodziej!
Jestem biedna, chora i głodna!
To cię nauczy nie kraść!
Moja rodzina choruje. Niech wspomożecie mnie paroma monetami.
Czemu jesteś taki okrutny? Co ja zrobiłam?
Brudny złodzieju! Nie wolno ci tu być!
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Was willst du?
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie. Precz z tym śmieciem!
Czy robi to z jakiegoś powodu?
Asasyn! Tu jest asasyn!
Dziwne. Po co to robi?
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Nie rób tego ponownie, zrozumiano?
Lepiej za to przeproś.
Dziwne.
Du bist kein Mönch!
Nie trwóżcie się!
Dein Gott hat dich verlassen!
Strach i wątpliwość to oręż naszych wrogów.
Boli! Błagam, przestań!
Nie... Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Du bist kein Mönch! Dein Gott hat dich verlassen!
Nie powinno cię tu być,
Nie rób mi krzywdy, błagam.
Glaubst du wirklich, dein Gott schert sich darum, was mit dir passiert?
więc idź. To niezła zabawa.
Du bist kein Mönch! Dein Gott hat dich verlassen! Wir können tun, was immer wir wollen!
Popchnij go jeszcze raz.
Glaubst du wirklich, dein Gott schert sich darum, was mit dir passiert?
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze. Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
Ty mogłeś mnie zabić, jestem tylko starym człowiekiem.
Masz coś do powiedzenia?
Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w zapomnienie. Musimy jeno poprosić, przeto powiadam wam, żałujcie za grzechy, padnijcie na twarze i wyznajcie winy. Bóg wam przebaczy, taka jest Jego natura. A zali błagać o wybaczenie musimy, gdyż zwycięstwo tylko wtedy może być pewne, gdy serca i umysły nasze zostaną oczyszczone. Zaraza na Saladyna! Zaraza na jego lud! Pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej, przynosząc Pana naszego, lecz oni odwrócili się od nas, nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło zamieszkuje ich serca. I oto błogosławiony Ryszard, król i zbawca,
Nie masz dosyć?
Nie, nie rozumiecie.
staje
Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Nie powinien tego robić.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę. Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Najlepsze towary w kraju!
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Jesteś mądry.
A, nie, proszę, nie odchodź.
Nie do wiary.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Ten człowiek właśnie na kogoś wpadł.
Na pewno przed czymś ucieka.
Co on robi?
Tu as un problème?
A myślałem, że to ja ślepnę. To bolało, to naprawdę bolało.
Soyez vigilants.
Bolało? Bądź wreszcie cicho, nikt ci nie pomoże.
Nie zrobiłem.
Furibundus. Einmal schon habt ihr ihn verloren. Lasst ihn nicht noch einmal entfliehen.
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
Nie powinno cię tu być, więc idź.
A teraz zginiesz! Ratunku! Giń, poganinie! Proszę! Ratunku!
Nie powinno cię tu być, więc idź.
Il a le diable
Haltet eure Augen offen! Er wird bestimmt wiederkommen!
Si vous l'apercevez, ne le laissez pas s'enfuir. Może ktoś go ściga? Qu'est-ce qu'il a à courir comme ça? Où est-ce qu'il court comme ça, cet imbécile?
Trwajcie w wierze, choć droga jest długa, a próby liczne, wiedzcie, że Bóg czuwa nad wami.
Dziwne.
Jego ręka... Saraceni zostają pobici na każdym kroku. Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj. Teraz wycofujemy. Pozostajcie silni, trwajcie w wierze.
Idź przeszkadzać komuś innemu.
Choć droga jest długa, a próby liczne, wiedzcie, że Bóg czuwa nad wami. Jego ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa.
Diebe gehören gehängt!
Najpierw w Akce, a wkrótce w Jaffie.
A co on sobie myśli?
Diebstahl wird mit dem Tode bestraft!
Ratunku, błagam, pomocy!
Zaraza na Saladyna! Zaraza na jego lud!
Puszczaj, nic nie zrobiłam!
W pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej przynosząc słowo Pana naszego, lecz oni odwrócili się od
Diebe gehören gehängt!
Czemu to robisz?
nas, nie przyjęli go jak zbawcy, albowiem zło
Chyba się dokądś śpieszy.
Groby, wdowy i sieroty?
zamieszkuje.
Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
Wilhelm z Monferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu. Zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa.
Odejdź stąd!
Jesteśmy zbyt pobłażliwi dla wrogów. Jedną ręką walczymy z nimi, drugą chcemy ich objąć. Co dobrego może wyniknąć, jeśli nasz król nie może się do końca zdecydować? Wilhelm wie, co robić. Gdybyście tylko posłuchali. Wilhelm z Monferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu. Zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa.
Jesteś moim przyjacielem? Nie, więc odejdź.
A co my z tego mamy? Groby, wdowy i sieroty? Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek.
Was macht dieser Tor da?
Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć. Wilhelm z Monferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu. Zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa.
A co my z tego mamy? Groby, wdowy i sieroty? Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć. Jesteśmy zbyt pobłażliwi dla wrogów.
Dlaczego on tak goni? Que lui prend-il?
Jedną ręką walczymy z nimi, drugą chcemy ich objąć. Co dobrego może wyniknąć, jeśli nasz król nie może się do końca zdecydować? Wilhelm wie, co robić, gdybyście tylko posłuchali. Wilhelm z Montferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu. Za nim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa. A co my z tego mamy? Groby, wdowy i sieroty? Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć. A co my z tego mamy? Groby, wdowy i sieroty? Król Ryszard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć.
Nie ma wstępu! Precz! Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę! Nic tu po tobie!
Nie masz tu nic do roboty. Odejdź!
Odejdź natychmiast!
Brudny asasyn! Gin!
Rozglądaj się, aby zbierać informacje o...
Jesteśmy zbyt pobłażliwi dla wrogów. Jedną ręką walczymy z nimi, drugą...
Chcemy ich objąć. Co dobrego może wyniknąć, jeśli nasz król nie może się do końca zdecydować?
Mnie nie okradnie!
Wilhelm wie, co robić. Gdybyście tylko posłuchali. Wilhelm z Montferratu miał wizję. Zobaczył sposób na zakończenie tego bólu, zanim trzeba iść. On poprowadzi nas do zwycięstwa. A co my z tego mamy?
Ktoś powinien to powstrzymać, zanim komuś stanie się krzywda.
Krowy, wdowy i sieroty? Król Richard obiecał nam lepszą przyszłość, nieskalaną ziemię i nowy początek. Zamiast tego dostaliśmy tylko śmierć. Jesteśmy zbyt pobłażliwi dla wrogów.
Co ten człowiek robi?
Jedną ręką walczymy z nimi, drugą chcemy ich objąć.
Błagam was, panie, proszę tylko...
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mam wiele do sprzedania! Odejdź stąd!
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.